Dorastałeś w otoczeniu pewników. Od najmłodszych lat uczono cię, abyś ufał systemom, które twierdziły, że wiedzą, co jest prawdą, co jest rzeczywiste, a co dozwolone. Nauka wskazywała na niezmienne prawa, religia przedstawiała ostateczne odpowiedzi, a otaczająca cię kultura utrwalała schemat, w którym istnienie wyjaśniano w sposób funkcjonalny, praktyczny, ale powierzchowny. Bóg był abstrakcyjnym pojęciem, wszechświat był przypadkiem, a dusza, jeśli istniała, była czymś, co należało ocalić lub zapomnieć. Wszystko wydawało się pasować, aż zaczęły pojawiać się ciche pytania. A co, jeśli to, czego cię nauczono, nie było całą prawdą? A co, jeśli odpowiedzi zostały tak ukształtowane, aby utrzymać twoją ciekawość w bezpiecznych granicach? Jeśli pewne pytania zaczęły już pojawiać się w twojej głowie, warto pozostać tutaj. Zapisz się do kanału i bądź na bieżąco z treściami, które nie powielają schematów, ale poszerzają horyzonty. Za powierzchnią odziedziczonych przekonań kryje się niepokój, który nie zawsze da się wyrazić słowami. Poczucie, że rzeczywistość może być gęstsza, bardziej powiązana i bardziej celowa niż ci powiedziano. Ten niepokój jest subtelny, ale uporczywy. Pojawia się w momentach, gdy świat wydaje się zbyt pusty, zbyt przewidywalny, zbyt mechaniczny. To wtedy zdajesz sobie sprawę, że w głębi duszy jest coś, czego nie zaspokajają gotowe wyjaśnienia. To iskra, która popycha nas do poszukiwania czegoś poza oficjalną narracją. I choć poszukiwania te często prowadzą nas niepewnymi ścieżkami, to prowadzą nas również do rewelacji, które zmieniają wszystko. Istnieje książka, która pozostaje poza zasięgiem większości ludzi, ignorowana przez instytucje religijne, zaniedbywana przez uniwersytety i unikana przez tych, którzy czerpią zyski z absolutnych odpowiedzi. Książka, która nie była promowana przez duchowe osobistości, nie zyskała rozgłosu w popularnych wydawnictwach i nie stała się trendem rynkowym, a jednak istnieje. Została wydana dyskretnie w połowie ubiegłego wieku, bez znanego autora, bez komercyjnego przekazu i bez obietnic natychmiastowego zbawienia. Książka, która nie wymaga ślepej wiary, ale gotowość do poszukiwań. Nie ma na celu pozyskania nowych wyznawców, ale wywołanie wewnętrznej przemiany. Przedstawia tak wszechstronną wizję świata, że jeśli jest prawdziwa, zmienia sposób, w jaki postrzegamy pochodzenie, cel i przeznaczenie istnienia.
Idea, że jesteśmy sami w obojętnym wszechświecie, jest jedną z najczęściej powtarzanych narracji współczesności. Nauka, próbując opisać funkcjonowanie kosmosu, oferuje nam ogromne widowisko, ale pozbawione intencji. Religia z kolei próbuje wypełnić tę pustkę sztywnymi dogmatami, wymagającymi posłuszeństwa bez miejsca na pytania. W tej sytuacji większość zadowala się odpowiedziami, które nie odpowiadają na pytania, powtarza formuły, które nie przynoszą pocieszenia i prowadzi rozdrobnione życie. Ale co, jeśli żadna z tych wersji nie jest kompletna? Co, jeśli to, co nam powiedziano, że jest tajemnicą, jest w rzeczywistości częścią mapy? Co, jeśli ta mapa została już przekazana ludzkości, ale pozostaje poza zasięgiem większości? Wśród tak wielu fragmentarycznych wersji rzeczywistości znalezienie czegoś, co w końcu ma sens, może wydawać się mało prawdopodobne. Ale kiedy jeden element idealnie pasuje do całości, coś zmienia się w środku. E-book Zakazane imię Jezusa został stworzony dla tych, którzy czują, że istnieją prawdy pomijane, zapomniane lub celowo tłumione. Nie dostarcza gotowych odpowiedzi, ale oferuje perspektywy, które porządkują to, co wydawało się niespójne. Jeśli ten rodzaj wiedzy przemawia do ciebie, być może jest to kolejny krok w twoich poszukiwaniach. Link dostępu znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Poczucie, że istnieje coś więcej, nie jest tylko duchową zachcianką. Jest to reakcja na ograniczenia dominujących narracji. Świat wokół nas jest nasycony informacjami, ale głodny sensu. Pośpiech w wyjaśnianiu wszystkiego zredukował tajemnicę do statystyki, a transcendencję do przesądu. Pozostaje kultura, która celebruje natychmiastowość i nie ufa temu, co niewidzialne. W takim środowisku poszukiwanie głębi stało się niemal aktem oporu, ale ten cichy opór rośnie. Ludzie w różnych częściach świata na nowo odkrywają zdolność do celowego wątpienia, słuchania sercem i ponownej oceny tego, co oznacza bycie żywym. Być może prawdziwe przebudzenie nie jest eksplozją dramatycznych objawień, ale dyskretnym procesem przypominania sobie. Przypominania sobie, które zaczyna się, gdy przestajesz akceptować łatwe odpowiedzi i zaczynasz dostrzegać subtelne oznaki, że rzeczywistość nie jest tak prosta, jak się wydaje.
To, co kryje się za pozornym chaosem, może nie być bałaganem, ale strukturą tak rozległą i wyrafinowaną, że można ją dostrzec tylko wtedy, gdy porzucimy pośpiech i otworzymy się na ciszę. I właśnie w tej ciszy niektóre pytania powracają z większą jasnością. Kim naprawdę jesteśmy? Dlaczego tu jesteśmy? Czy istnieje jakiś plan? Czy wszystko jest przypadkiem? Pytania te nie są nowe, ale nadal pozostają aktualne, ponieważ nawet mając dostęp do wszystkich informacji, nadal czujemy się odłączeni. Nadal poszukujemy wyjaśnienia, które uszanowałoby zarówno rozum, jak i intuicję. I właśnie w tym momencie wszystko zaczyna się zmieniać. Kiedy przestajemy patrzeć na zewnątrz w oczekiwaniu na zbawcę i zaczynamy dostrzegać, że odpowiedź może być ukryta w samym centrum tego, kim jesteśmy. To, co następuje dalej, nie jest teorią. Nie jest to doktryna. Jest to zaproszenie do dostrzeżenia tego, co być może zawsze było przed nami, czekając tylko, aż będziemy gotowi. Przez większą część dwudziestego wieku, pomiędzy debatami na temat wiary i rozumu, z dala od blasku reflektorów, miało miejsce ciche zjawisko. W skromnym pokoju w Chicago zaczęło powstawać coś niezwykłego, wymykającego się tradycyjnej logice zarówno religii, jak i nauki. Był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty, a psychiatra William Sadler, znany ze swojego rygorystycznego stanowiska wobec szarlatanerii duchowej, został wezwany do zbadania niezwykłego przypadku. Mężczyzna, którego tożsamość pozostaje nieznana do dziś, zaczął doświadczać epizodów nieświadomej mowy podczas snu. Do tego momentu nie różniło się to zbytnio od typowych przypadków lunatykowania lub stanów zmienionych świadomości. Jednak treść wypowiedzi tego mężczyzny wprawiała w milczenie nawet najbardziej doświadczonych sceptyków. Nie były to chaotyczne zdania ani bezsensowne symbole. Były to długie, przemyślane wypowiedzi o filozoficznej głębi, jasności pojęć i rzadkiej logicznej strukturze, nawet wśród osób najlepiej wykształconych. Tematyka obejmowała kosmologię i duchową historię ludzkości, a słownictwo i konstrukcje wymagałyby lat akademickiej edukacji. Sadler, który w trakcie swojej kariery zdemaskował wielu medium i fałszywych proroków, przyjął ostrożną postawę. Nie zaakceptował od razu tego zjawiska, ale nie był też w stanie go odrzucić. Zamiast szukać natychmiastowych odpowiedzi, postanowił obserwować, rejestrować i zrozumieć. Z czasem wokół sprawy zgromadziła się grupa intelektualistów, tworząc tak zwane forum. Spędzili lata na transkrypcji, analizie i dyskusji nad treścią sesji, które odbywały się regularnie przez ponad dwie dekady.
Wynikiem tego procesu był ogromny zbiór tekstów, uporządkowanych i zredagowanych, aż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku po raz pierwszy ukazała się książka, która stała się znana jako Księga Urantii. Opublikowana bez nazwiska autora, bez tradycyjnego wydawcy, bez powiązań z grupami religijnymi i bez kampanii promocyjnej, pojawiła się na scenie wydawniczej jako dyskretna, ale pełna intencji pozycja. Dzieło zostało wydane przez Fundację URANTIA, utworzoną specjalnie w celu zapewnienia jego zachowania i integralności. Licząca ponad dwa tysiące stron i podzielona na cztery części książka nie przedstawia się jako zwykłe objawienie duchowe. Wręcz przeciwnie, od samego początku deklaruje, że została napisana przez nadziemskie osobistości, wyznaczone do przekazania wiedzy ludzkości, uznanej za wystarczająco dojrzałą, aby zrozumieć szersze prawdy. Już samo to odróżnia ją od praktycznie wszystkich innych znanych dzieł duchowych, które zazwyczaj przypisuje się prorokom, medium lub przywódcom ludzkim. Język książki jest złożony, ale nie niedostępny. Poruszane tematy są szerokie. Pochodzenie i struktura wszechświata, natura boskości, duchowa historia Ziemi i przeznaczenie ludzkiej duszy. Wszystko to jest przedstawione nie jako metafora lub alegoria, ale jako dosłowne i szczegółowe wyjaśnienie. Nie ma tu próby tworzenia mitologii, ani odwołania do pustej mistyki. Tekst proponuje nowe spojrzenie na istnienie, oparte na strukturze, hierarchii, celu i intencji. Być może właśnie dlatego pozostał na marginesie dominującej kultury. W przeciwieństwie do innych ezoterycznych lub religijnych tekstów ubiegłego wieku, Księga Urantii nie przyłączyła się do żadnego ruchu. Nie założyła kościołów, nie wyłoniła charyzmatycznych przywódców, nie szukała wyznawców. Nie ma żadnej publicznej postaci związanej z tym dziełem, ani dogmatów, których przestrzeganie jest konieczne, aby je zaakceptować. Książka ta jest zaproszeniem do studiowania, a nie do podporządkowania się. Pod tym względem radykalnie odbiega od instytucjonalnych modeli wiary lub nauki. Jest to tekst, który nie wymaga akceptacji, ale kwestionowania. Nie narzuca się jako absolutna prawda, ale jako możliwość, którą należy poważnie rozważyć. Nawet po prawie siedemdziesięciu latach od publikacji jego obecność pozostaje dyskretna. Jest studiowany przez małe grupy na całym świecie, przetłumaczony na ponad dwadzieścia języków, ale rzadko omawiany w środowiskach akademickich lub religijnych.
Być może dlatego, że stanowi wyzwanie dla obu tych środowisk jednocześnie. Nie pasuje do formuł tradycyjnej teologii, ponieważ nadaje nowe znaczenie centralnym postaciom, takim jak Jezus, i proponuje kosmologię wykraczającą poza symbolikę. Nie dostosowuje się również do zimnego języka pozytywistycznej nauki, ponieważ podkreśla, że w funkcjonowaniu kosmosu istnieje cel, inteligencja i kierunek. Jego pochodzenie, owiane anonimowością i kliniczną obserwacją, nadaje dziełu rzadką neutralność. Nie ma obietnic cudów ani groźb kar. Nie ma rytuałów, przykazań ani obowiązkowych praktyk. Książka po prostu się przedstawia, jakby mówiła: oto, co trzeba powiedzieć. Przeanalizuj, jeśli chcesz. Odrzuć, jeśli nie jesteś gotowy. Ale pamiętaj, że po uważnym przeczytaniu trudno będzie nadal patrzeć na świat tymi samymi oczami. Nie pozostawia wrażenia zakończenia, ale otwarcia, jakby coś dopiero się zaczynało. Jeśli treść Księgi Urantii rzeczywiście pochodzi z nieludzkiego źródła, jak twierdzi jej wstęp, to przedstawione w niej idee zasługują na tak samo poważne rozważenie, jak wielkie teorie filozoficzne lub naukowe. Jedną z najbardziej intrygujących idei jest sposób, w jaki opisano wszechświat. Nie jako chaotyczną lub przypadkową przestrzeń, ale jako żywą, hierarchiczną i starannie zorganizowaną strukturę. Wizja ta kontrastuje z dominującym w nowoczesnej myśli materialistycznym modelem, w którym wszechświat jest ślepą eksplozją cząstek i sił, rządzoną wyłącznie przez przypadek i fizykę matematyczną. Książka przedstawia centralny, niezmienny i doskonały wszechświat zwany Hawona. Mieszka w nim Ojciec Uniwersalny, źródło i cel wszystkich rzeczy. Wokół Hawony znajduje się siedem superwszechświatów, ogromnych systemów galaktycznych zorganizowanych w warstwach, z których każdy zawiera miliardy zamieszkałych planet. Te superwszechświaty nie są mistycznymi bytami, ale domenami administracyjnymi, z których każda rządzona jest przez istoty o niezwykle wysokiej inteligencji i mocy, odpowiedzialne za utrzymanie porządku i duchowy postęp swoich regionów. Znajdujemy się w siódmym superwszechświecie, zwanym Orvonton. W jego obrębie znajduje się Droga Mleczna, a w tej galaktyce nasz układ planetarny. Ziemia jest nazwana w książce URANTIA, sferą ewolucyjną w początkowej fazie rozwoju.
Oznacza to, że nasza planeta nie jest centrum niczego, ani końcem procesu twórczego, ale tylko jedną z wielu platform, na których powstaje i ewoluuje inteligentne życie z jasnym celem – formowaniem duchowo dojrzałych istot. Każda warstwa tej struktury ma swoją specyficzną funkcję. Istnieją światy poświęcone kształceniu intelektualnemu, inne rozwojowi moralnemu, a wiele innych integracji różnych rodzajów świadomości. Tworzy to system ciągłego uczenia się, który obejmuje zarówno materię, jak i ducha. Według książki rzeczywistość nie jest statyczna. Wszystko jest w ruchu, rozszerza się, doskonali. Dusze, cywilizacje, a nawet same wszechświaty podlegają cyklom wzrostu, które odzwierciedlają wyższą logikę. Wizja ta nie zaprzecza nauce, ale poszerza jej horyzonty. Tam, gdzie nauka widzi masę, energię i czas, Urantia wprowadza intencję, znaczenie i kierunek. Życie nie jest przypadkiem, ale zjawiskiem kierowanym. Każda planeta, w tym nasza, jest częścią wielkiego eksperymentu pedagogicznego, w którym żywe istoty uczą się, dojrzewają i przyczyniają się do ogólnej równowagi kosmosu. W ten sposób Ziemia zaczyna być postrzegana nie jako wyjątek lub centrum, ale jako integralna część kolosalnej sieci światów. Wszystkie w różnych fazach rozwoju. Poczucie osamotnienia traci na sile w obliczu tak rozległej architektury. Idea, że wszystko powstało przez przypadek, zaczyna wydawać się uproszczona. Nie chodzi już o to, czy istnieje coś poza nami, ale o to, czego nie widzimy, ponieważ nie wiemy, gdzie naprawdę się znajdujemy. Kiedy zrozumiemy pozycję Ziemi w tak rozległej sieci uniwersalnej, nieuchronnie pojawia się nowe pytanie. Jeśli jesteśmy częścią tak dobrze zorganizowanego porządku, dlaczego nasza planeta żyje w takim chaosie? Chaos społeczny, powtarzające się kryzysy, ludzkie cierpienie i uporczywe poczucie odłączenia nie wydają się pasować do wszechświata rządzonego przez wyższe prawa. Księga Urantii przedstawia wyjaśnienie tego pozornego paradoksu. Sugeruje, że obecny stan ludzkości jest wynikiem głębokiego, starożytnego wydarzenia, rzadko branego pod uwagę w konwencjonalnych modelach. Buntu o kosmicznych rozmiarach. Według przedstawionej relacji Ziemia nie znalazła się w obecnym stanie przez przypadek.
Setki tysięcy lat temu doszło do rozłamu w duchowej administracji naszego lokalnego systemu. System ten, znany jako Satania, był kierowany przez istotę zwaną Lucyferem, której nie należy mylić z postacią mitologiczną dominującą w tradycjach religijnych. W tekście Lucyfer jest opisany jako doświadczony administrator, obdarzony inteligencją i autorytetem, odpowiedzialny za nadzorowanie wielu zamieszkałych światów. W pewnym momencie postanowił zerwać z centralną orientacją wszechświata. Jego propozycja nie była gwałtownym buntem, ale ideologiczną dywersją. Twierdził, że istoty inteligentne nie powinny być podporządkowane niewidzialnemu Stwórcy i że absolutna autonomia powinna przeważać nad lojalnością wobec boskości. Propozycja ta skusiła innych przywódców, w tym księcia planetarnego pierwotnie wyznaczonego do rządzenia URANTIA. W ten sposób Ziemia stała się jednym ze światów dotkniętych tym buntem, co spowodowało jej odizolowanie od wyższych obwodów duchowych. Izolacja ta nie jest przedstawiana jako kara, ale jako środek powstrzymujący. Aby zapobiec rozprzestrzenianiu się buntu, uczestniczące w nim światy zostały tymczasowo odłączone od uniwersalnej sieci komunikacyjnej. Oznacza to, że przez wieki ludzkość ewoluowała bez bezpośredniego dostępu do pełnego przewodnictwa wyższych sfer. W rezultacie powstała cywilizacja, która kroczyła w ciemności, kierowana fragmentaryczną i zniekształconą mądrością oraz instytucjami stworzonymi z braku, a nie z obecności. Od tego momentu narracja historii ludzkości nabiera innego wymiaru. Według książki wiele mitów o upadku, wygnaniu i porzuceniu, które przenikają starożytne religie, może być fragmentarycznym echem tego pierwotnego wydarzenia. Wygnanie z raju, potop, wojna między niebem a piekłem – wszystko to zyskałoby nowe znaczenie w świetle prawdziwego buntu duchowego, który głęboko naznaczył rozwój ludzkości. Wyjaśnienie to zmienia również nasze postrzeganie własnych ograniczeń. Jeśli jesteśmy odłączeni, to nie dlatego, że jesteśmy gorsi lub niegodni, ale dlatego, że żyjemy w strefie odbudowy, na planecie noszącej ślady większego konfliktu. Ból, strach, ignorancja nie byłyby dowodem potępienia, ale symptomami traumy, która wciąż się leczy. Takie odczytanie nie łagodzi odpowiedzialności człowieka, ale poszerza jej zrozumienie. Zamiast postrzegać świat jako pole bitwy między dobrem a złem, zaczynamy widzieć go jako terytorium w okresie przejściowym, naznaczone dawnymi wyborami i nadzieją na ponowne zjednoczenie. I ta reintegracja, zgodnie z tekstem, już się rozpoczęła. Obwody, choć powoli, są przywracane.
Światło, które wydawało się nieobecne, ponownie przenika do regionów, które przez długi czas były pogrążone w ciemności. Widoczny chaos wokół nas, daleki od bycia trwałym, może być jedynie odzwierciedleniem wysiłków reorganizacji. W obliczu idei planety w duchowej kwarantannie, naznaczonej długotrwałym oddaleniem od wyższych sfer, nieuniknione staje się powrót do postaci, która dla wielu tradycji stanowi pomost między tym, co ludzkie, a tym, co boskie – Jezusa. Jednak podejście przedstawione w księdze Urantii zrywa z najbardziej znanymi interpretacjami i proponuje zrozumienie wykraczające poza granice tradycyjnej teologii. Zgodnie z tekstem, Jezus nie był tylko posłańcem wiary, ani męczennikiem skazanym na cierpienie. Jego obecność na ziemi miała głębszy cel, bezpośrednio związany ze strukturą wszechświata i procesem reintegracji naszej planety. Książka identyfikuje go jako Michała z Nebadonu, syna Stwórczego, rodzaj boskiej istoty sprawującej władzę nad całym lokalnym wszechświatem. Zgodnie z narracją, synowie ci są bezpośrednio zrodzeni z centralnych źródeł kosmosu i otrzymują misję organizowania, rozwijania i podtrzymywania wszechświatów złożonych z milionów planet. W pewnym momencie swojej drogi każdy z tych synów musi dokonać serii dobrowolnych darów, w ramach których żyje jako jedno ze swoich stworzeń, w różnych formach egzystencji. Siódme i ostatnie z tych doświadczeń jest najbardziej znaczące, ponieważ polega na pełnym życiu jako człowiek, w zwykłym świecie, bez nadprzyrodzonych przywilejów. Właśnie w tych warunkach Miguel wybrał Ziemię, aby dokonać swojego ostatecznego daru. Nie przyszedł z zamiarem ustanowienia nowej religii, ani zastąpienia poprzednich systemów nowym dogmatem. Przyszedł, aby żyć jak każdy inny człowiek z rzeczywistymi ograniczeniami, autentycznymi wyzwaniami oraz ciężarem wątpliwości i odpowiedzialności. Jego misją było pokazanie poprzez własne życie, jak można utrzymać stałą więź z boską wolą, nawet w rozdrobnionym środowisku duchowym. Propozycja ta odwraca tradycyjną logikę Zbawiciela, który wybawia innych od ich wad. Zamiast tego przedstawia żywy przykład duchowej harmonii, dostępny i możliwy do naśladowania. Jeśli coś w tobie podpowiada ci, że ta historia jest większa niż to, co opowiedziano, nie zwlekaj. E-book Zakazane imię Jezusa może się wyczerpać. Jest dostępny w pierwszym komentarzu. Według książki relacje z dzieciństwa, młodości i dorosłości Jezusa są szczegółowo opisane.
Jest on przedstawiony jako ktoś, kto dorastał w trudnych warunkach, doświadczył strat, pracował, studiował i miał kontakt z różnymi kulturami. W trakcie swojej drogi życiowej kształtował głębokie zrozumienie kondycji ludzkiej i ograniczeń ziemskiego doświadczenia. Nie oddalało go to od boskości, ale czyniło ją jeszcze bardziej znaczącą. Decydując się na przeżycie wszystkich etapów ludzkiej egzystencji, nabrał prawdziwej empatii dla tych, którzy są w trakcie rozwoju. Jego śmierć, zgodnie z tekstem, nie była poświęceniem narzuconym przez wymagającego Boga, ale konsekwencją strachu i niezrozumienia tych, którzy nie potrafili zaakceptować jego przesłania. Ukrzyżowanie nie było centrum misji, ale tragicznym zakończeniem ludzkiego oporu wobec bezwarunkowej miłości. Nie liczy się więc ból końca, ale świadectwo życia, które poprzedziło. Przykład kogoś, kto nawet otoczony ignorancją zachował integralność, współczucie i wierność najwyższemu celowi. Ta perspektywa zmienia rolę Jezusa. Przestaje on być nieosiągalnym wyjątkiem, a staje się punktem odniesienia dla możliwości. Jego przesłanie nie jest przesłaniem podporządkowania, ale uczestnictwa. Nie wymaga bałwochwalstwa, ale świadomości. Przedstawiając tę wizję, Księga Urantii przywraca człowiekowi odpowiedzialność za własną duchową drogę, bez pośredników, bez umów zbawienia, tylko z pamięcią, że w każdym z nas tkwi ten sam potencjał, który on wcielił. Uznając, że życie Jezusa było przykładem życia w harmonii z czymś większym, naturalnym staje się spojrzenie do wewnątrz. Księga Urantii twierdzi, że połączenie to nie jest wyłączną cechą wyjątkowych postaci. W rzeczywistości jest ona cicho obecna w każdym człowieku. Według tekstu każdy człowiek nosi w sobie iskrę samego Stwórcy, rzeczywistą i aktywną obecność zwaną dostrajaczem myśli. Jest to fragment boskości, umieszczony w głębi ludzkiego umysłu jako przewodnik, towarzysz i katalizator duchowego wzrostu. Fragment ten nie działa jako autorytarny głos, ani jako siła inwazyjna. Działa w ciszy codziennych wyborów, inspirując szlachetniejsze decyzje, oferując intuicję, prowokując do refleksji i delikatnie popychając jednostkę w kierunku tego, co jest bardziej integralne. Jest to obecność, która szanuje wolną wolę i cierpliwie czeka, aż człowiek będzie gotowy do współpracy.
Nie narzuca, tylko zaprasza. Istnienie tej wewnętrznej obecności całkowicie zmienia perspektywę na ewolucję duchową. Nie trzeba przestrzegać sztywnych zewnętrznych formuł, aby zbliżyć się do boskości. Droga jest zawsze dostępna, kształtowana przez każdą myśl, każdą intencję, każdy szczery czyn. Wewnętrzna podróż prowadzona przez ten fragment jest wyjątkowa dla każdego człowieka, ale prowadzi wszystkich do tego samego źródła. Koncepcja ta znosi ideę oddzielenia między tym, co ludzkie, a tym, co święte. Twierdzi, że odległość między Stwórcą a jego stworzeniem nie jest fizyczna ani moralna, ale wynika z postrzegania. To, czego wielu szuka na zewnątrz, już pulsuje w środku. Człowiekowi pozostaje nauczyć się słuchać, ufać i podążać w współpracy z tą obecnością, która nigdy się nie narzuca, ale nigdy nie znika.